Cześć Julia.
Hello, cześć.
Śpiewająco na premierze właśnie <laughs> filmu Nieobliczalna i ty w jednej z ról. Powiedz mi, kochana, ty masz tyle rzeczy teraz na głowie, jak ci się udaje jeszcze znaleźć czas, żeby zagrać w kolejnym filmie?
Film kręciliśmy rok temu w październiku, ale było tak ciepło, jakby to był sierpień. Albo mi się już miesza. Generalnie rok temu. No nie wiem, to jest chyba kwestia sprawnego ułożenia kalendarza. Ja pracuję z mamą i ona dokładnie wie, co kiedy ja mam. Jesteśmy świetnym teamem i po prostu udaje nam się jakoś tak płynnie przechodzić z jednego w drugie. Ale owszem, mam mało wolnego czasu ostatnio. Szczególnie, że za chwilę wychodzą moje pierwsze kawałki z drugiej płyty, więc teraz będzie czas na kręcenie teledysków. Mamy końcówkę Mam Talent, więc przed nami półfinał i finał jeszcze. Lecę do Cannes w tym przyszłym tygodniu. No dzieje się, słuchajcie, dzieje się, ale mam absolutnie wspaniały czas, jestem szczęśliwa i korzystam z tego czasu.
No właśnie, co do Mam Talent, ja widzę, że ty pniesz tak naprawdę do góry i też spotykasz się z wieloma pozytywnymi komentarzami jako jurorka. Co byś uznała takiego trudnego w tej pracy?
Ojejku, wiele czynników jest trudnych. Na przykład dla mnie łatwiejsze są live'y, ponieważ po pierwsze trwają tylko 2 godziny, a castingi trwają 12 godzin. A po drugie, no nie wiem, jakoś lubię tą energię tego, że coś jest na żywo. Od razu wtedy adrenalina mi buzuje i wszystko lepiej mi wychodzi. Castingi dla mnie były o tyle ciężkie, że jeszcze nie znałam tego, jak się zachować w tym formacie. Nie wiedziałam, co działa, co nie działa. Poza tym, no wiesz, nie mam takiego doświadczenia w ogóle w ocenianiu ludzi, bo na żywo, tak na życie, mało kiedy oceniasz ludzi tak na głos. Jak już to oceniamy w głowie albo gadamy z przyjaciółką, ale tak, żeby ocenić i to jeszcze w superlatywach, albo powiedzieć komuś krytykę prosto w oczy, ale tak, żeby go nie zabolało, to są naprawdę trudne rzeczy i musiałam się tego nauczyć. Ale z każdym odcinkiem mam wrażenie, że coraz bardziej osiadałam w tej sytuacji. Ale absolutnie wspaniały program, nie żałuję tej decyzji. Zrozumiałam, że to jest w ogóle jedna z dróg mi pisanych. Kocham pracę z ludźmi. To, ile ja wspaniałego feedbacku dostałam od ludzi w internecie, to jedno, ale w ogóle też na żywo. Mamy tam publiczność. I zawsze w przerwach pomiędzy tam wykonami zawsze podchodzę do tych ludzi i oni robią sobie zdjęcia, rozmawiają ze mną, dostaję często jakieś prezenty. Dostałam ostatnio przepiękny list od mojego złotego przycisku Natalii Sacharczuk.
Nie będę teraz go przytaczać, ale tam są po prostu tak piękne słowa i tak sobie pomyślałam, kurczę, i podpisałaś tak ta ośmiolatka, i mówię, Boże, za te 10 lat, ona będzie mieć 18 lat i zawsze będzie pamiętała, że Julka jej dała za te przycisk. To są dla mnie tak cenne momenty, że dla takich momentów ja chcę robić ten program.
A jak oceniasz współpracę z Agnieszką Chylińską, taką rockową kobietą, która no też już jest na rynku muzycznym wiele, wiele lat?
No, powiem ci, to jest osobowość. Musiałyśmy, znaczy tak, od razu się polubiłyśmy, ale musiałyśmy się dotrzeć, bo mamy, ale nie w taki negatywny sposób, tylko po prostu wkleić nasze energie. Mamy zupełnie inne, ale kurczę, lubimy się. Ja bardzo lubię Agnieszkę. Fajnie, że mam po lewej Agnieszkę i po prawej Marcina, bo mogę trochę z nią poplotkować, trochę z Marcinem i z nimi, i z jednym i z drugim nabrać jakąś tam relację. Agnieszka jest niesamowicie wrażliwą, empatyczną osobą. Przy okazji ma naprawdę zajebiste poczucie humoru. No stop, rzucam jakimiś żartami, zresztą to samo mogę powiedzieć o Marcinie, więc słuchaj, no nudno nie jest.
Okej, Julia, więc ostatnie pytanie. Rok temu z tobą rozmawiałam, że gdzieś tam w planach masz tą przeprowadzkę do USA. No wiemy, że tam jest twój Nikodem, a rok temu powiedziałaś, że kiedyś byś chciała.
Nie, nie, nigdy tak nie mówiłam. No to zacytuj, ale nie powiedziałam, że chcę się przeprowadzić do Stanów.
Że kiedyś byś chciała.
Nie. Że mogłabym spróbować kiedyś swoich sił za granicą, ale nie, że się przeprowadzić, ja w ogóle nie marzę o tym.
Czyli wykluczasz tam zamieszkanie.
Raczej wykluczam. Lubię mieszkać w Polsce. Lubię Polskę. Ja w ogóle kocham ten kraj. Mimo jego ciemnych stron, to kocham tych wszystkich moich ludzi, przyjaciół, też pracę, jaka do mnie przychodzi. Kurczę, no dlaczego mam z tego, wiesz, nie korzystać? Jadąc tam musiałabym absolutnie zrezygnować ze swojego życia tutaj. Może to kiedyś zrobię na jakiś czas, ale na razie nie widzi mi się to, bo realizuję się, absolutnie spełniam się tutaj. Jestem w dobrym momencie i nie chcę go przegapić.
Więc ja ci tego życzę, żebyś spełniała siebie, wszystko poszło po twojej myśli i nawet wiem, że ludzie mówią o tobie, że będziesz polską J-Lo.
No, mam nadzieję, że będę tak wyglądać w jej wieku.
W to nie wątpię, więc ja, Julia, trzymam za ciebie kciuki, dziękuję ci za wywiad i do zobaczenia.
<laughs> Dziękuję ci bardzo. Do zobaczenia, dziękuję ślicznie.
Dzięki bardzo, cześć.